Siema, z tej strony sincerus, a to jest kolejna audio opinia na temat anime. Na tapetę dzisiaj weźmiemy sobie moje ulubione, jedno z ulubieńszych anime, czyli Fairy Tail, dokładnie. Więc w sumie zrobię dzisiaj krótki wstęp, gdyż ponieważ ciężko mi trochę opowiedzieć o tym anime z fabuły, a to wytłumaczę zaraz dlaczego. W każdym bądź razie wszystko zaczyna się kiedy młoda czarodziejka Lucy postanawia dołączyć do jednej z lepszych gildii, w sumie najlepszej jak na tamte czasy gildii Uberkoksów, czyli Fairy Tail. I jednak wie, że to jest trudne, ale w sumie, czy ja wiem, czy to było takie trudne? W każdym bądź razie przypadkiem, to jest chyba pierwszy albo drugi odcinek, jakoś, nie pierwszy, raczej pierwszy, że przypadkiem później poznaje Natsu Dragonila, czyli jednego właśnie z magów właśnie z Fairy Taila i jego kompana Happy'ego, czyli latającego kota. I Natsu później coś tam się dzieje, nie pamiętam szczerze co, i później Lucy dołącza właśnie do tej gildii. I to jest w sumie taki dobry wstęp, że tak powiem, bo szczerze powiedziawszy, można powiedzieć, że to anime, w sumie nie umiem powiedzieć fabuły, bo szczerze powiedziawszy nie pamiętam, strasznie nie pamiętam tego, a oglądałem to nie pamiętam kiedy nawet. W każdym razie ciężko mi by było opowiedzieć, ponieważ to anime to tasiemiec i tasiemca, jak to zwykle jest, mają różne arce, czy arki, coś w ten deseń, że każdy opowiada coś innego i w ogóle, więc ja to tak z grubsza troszeczkę, tak opornie, że tak powiem, trochę powiem, taką najprostszą drogą. W sumie mamy właśnie tą gildię, no i co? I co? No i to, że całe anime opiera się właśnie na tym, jak ta gildia najpierw w ogóle, szczerze powiedziawszy, w ogóle miotam się jak szatan. Miotam mną jak szatan, że jakby to powiedzieć. W sumie nie umiem się może wypowiem się ja jako ja, o. W każdym razie, jak dla mnie anime, jak na tasiemca jest bardzo dobre, znaczy może nie bardzo dobre, ale powiedzmy sobie szczerze, fabuła jest jaka jest, nie narzekałem, jak dla mnie jest to nawet dobrze, że fabuła jest prosta, jakoś nie ma jakichś tam takich super mega wątków jakichś długich. Szczerze powiedziawszy, to jest bardzo dla mnie plus.
Soundtrack jest po prostu miodzio, strona techniczna też. Można powiedzieć, że to anime jest troszeczkę, jak dla mnie, znaczy tak, w pierwszym sezonie, jak dla mnie, to dużo się działo, było dużo walk i można powiedzieć, że to było nawet dobre, ponieważ ja mam odnośnik, gdyż oglądam teraz na bieżąco drugi sezon, który wychodzi sobie i jak dla mnie ten pierwszy był jakby takim mało, mało, mało takim pikusiem przy tym drugim sezonie. Jak dla mnie drugi sezon jest lepszy pod względem przynajmniej tym technicznym, w sensie graficznym. Bo grafika jakoś znaczy nie dupy nie urywała w pierwszym sezonie, że tak powiem, ale była nawet dobra. I co? W sumie jak dla mnie nawet dobrze się oglądało. Każdy odcinek zachęcał, aby obejrzeć następny. No mówię, walki, dużo akcji. Jak dla mnie to spoko anime. Tak, dałem chyba mu, z tego co pamiętam, ale sobie zaraz zajrzę. Dziewiątkę na malu. Więc nawet. Co mnie troszeczkę tak odrzuciło? Odrzuciło mnie to, że można powiedzieć, że nikt nie ginie. To jest troszeczkę jeden minus, który mnie po prostu troszeczkę irytuje. Bo jeżeli patrząc na Bleacha, którego też będę opiniował, ktoś tam ginie. Tam to po prostu ginęli jak leci, może nie bez przesady, ale ginęli. W Naruto, no raz na ruski rok ktoś tam zginął. A tutaj w ogóle nikt nie ginie. Szczerze powiedziawszy, troszeczkę to jest takie, no mógłby ktoś umrzeć, no ja no naprawdę chciałbym, żeby ktoś umarł w końcu. W końcu teraz robię odnośnik tu i tu do pierwszego i drugiego sezonu, bo w pierwszym sezonie nikt nie umarł, z tego co pamiętam. Jeżeli nie, to mnie poprawcie, że ktoś umarł. W każdym razie, no w drugim sezonie była już taka scena śmierci. Wielkie poświęcenie. Tak, wejdę do lawy. Super, super, poświęcę się. W końcu ktoś umrze. Jest! Nie. Nie. Zegar musiał go uratować.
No ale cóż, nie narzekam, nie narzekam. Nie, no szczerze powiedziawszy, to oprócz tego, to tak to anime jest bardzo dobre, dobrze, dobrze zrobione. Ma około 100 paru odcinków. Szybko się to ogląda, bardzo szybko, wciągające strasznie. I co mogę jeszcze rzec? I tyle. W sumie tyle. To jest takie troszeczkę, może taką najprostszą drogą, że tak powiem, najprostszą drogą powiedziane, ale no. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, przysłowiowa łapka w górę albo subskrypcja na kanał, jak kto woli. Więc dzięki za wysłuchanie tego audiologu i trzymajcie się do następnego nagrania. Cześć, pa!